Żeby powiedzieć jasno o naszej sytuacji ekonomicznej. To jest sytuacja bez precedensu. Od 2008, proszę Państwa, nie było waloryzacji naszych wynagrodzeń nawet o 1 punkt procentowy. To jest sytuacja tragiczna. Wysokość naszych wynagrodzeń spadła realnie o 20% w stosunku do 2008 roku. Proszę Państwa, przeciwko takiemu zjawisku trzeba jasno i głośno protestować. Dlaczego? Ponieważ sędziowie, proszę Państwa, dostali podwyżki. Od 2013 roku, od stycznia, ich wysokość wynagrodzeń wzrośnie o 650 zł netto. My, proszę Państwa, nie możemy się doprosić 30, 40 zł brutto. To jest skandal. Tak jesteśmy właśnie traktowani, proszę Państwa, przez ludzi z tego budynku między innymi. Bo nasze problemy są dla nich, proszę Państwa, nieostre. Oni nie wiedzą, co to w ogóle jest sąd, chyba i po co on jest. I zapominają też o tym, że sąd to nie tylko sędziowie, ale to również ludzie z tych sądów. Ludzie, urzędnicy, ale nie tylko urzędnicy, to także, proszę Państwa, lokalne społeczności z tych wszystkich sądów, które skupiają się wokół tych instytucji. I to jest bardzo istotne, proszę Państwa. Jesteśmy tutaj, żeby powiedzieć wprost, że żądamy, to już nie jest prośba, proszę Państwa, że żądamy znormalizowania naszych płac, żebyśmy znowu zaczęli być traktowani godnie jako urzędnicy. I chciałbym Państwu powiedzieć w ten sposób. Jako związki zawodowe podjęliśmy naprawdę potężny trud, żeby być na każdym posiedzeniu Sejmu Senatu, żeby być na wszystkich spotkaniach w Ministerstwie Sprawiedliwości, żeby przekonać ekipę rządzącą, żeby, proszę Państwa, przesunięto środki z oszczędności na nasze uposażenia. Okazuje się, proszę Państwa, że nie ma na to żadnej woli politycznej. Im na tym absolutnie nie zależy. Pan minister Gowin wymyślił sobie w tym momencie swój kształt sądownictwa, naciśnięty przez sędziów z ministerstwa, takich jak chociażby pan sędzia Petryna, którzy generalnie w ramach statystycznego wyliczenia dokonali, proszę Państwa, jednej podstawowej rzeczy. Zabrali nam pieniądze i udowodnili, że trzeba dokonać likwidacji sądów. To jest chory kraj, proszę Państwa, i my musimy jako ludzie z sądów, jako ci, którzy stoją też na straży konstytucyjnych wartości tego kraju, bronić tych wszystkich najważniejszych rzeczy. Po to się też tutaj dzisiaj zebraliśmy, proszę Państwa. Ja chciałbym Państwu powiedzieć, że tak, kwestia braku podwyżek to jest, proszę Państwa, pierwszy tylko element. Drugim elementem jest podział grup pracujących w sądownictwie. Proszę Państwa, w styczniu się już budzimy z panem dyrektorem na karku albo z panem prezesem na karku. Tak naprawdę nie wiadomo, kto będzie nami rządził. Czy nasz pracodawca dyrektor, czy też nasz pan prezes lub pani prezes, która będzie dalej zarządzała całą jednostką organizacyjną. Kto na tym ucierpi, proszę Państwa, na tym szaleństwie, które jest tam zapewnione? Kto? Oni? My, urzędnicy, oberwiemy, proszę Państwa, po uchu. Jak nie wykonamy polecenia dyrektora, do zwolnienia. Nie wykonamy polecenia prezesa, do zwolnienia. Proszę Państwa, Czy Państwo widzieli inną instytucję w Polsce, w której liczba pracodawców, właściwie liczba szefów dla jednego urzędnika wynosiłaby 15-16 osób? Proszę Państwa, zastępca kierownika, kierownik, wszyscy sędziowie, do tego, proszę Państwa, przewodniczący wydziału, doliczmy do tego wiceprezesów, dyrektora, zastępców dyrektora. Przecież zwariować można, proszę Państwa. Tak? Proszę Państwa, chciałbym przekazać w tym momencie głos koleżance Edycie Odyjas, która powie Państwu o bezprecedensowej sytuacji, która miała miejsce wczoraj. To też będzie odpowiedź na Państwa pytanie, dlaczego jest nas aż tyle, ale tylko tyle osób.
Witam serdecznie wszystkich, Edyta Odyjas. Słuchajcie, ja właśnie próbowałam was ściągnąć tutaj. Miałam przygotowanych 20 autokarów. W dniu wczoraj, w sumie to w dniu przedwczorajszym, w środę, zaczynały się bardzo fajne rzeczy, to znaczy dzwonili do mnie rano ludzie, opowiadali, co przygotowywują, co będą robić, że tam sądy stają, że prezes przychylnie się do tego odnosi, że podpisuje każdy urlop, że sędziowie zostają w jednostkach i będą udzielać informacji, co się, słuchajcie, rzadko naprawdę zdarza. I nagle w pewnym momencie koło popołudnia środy dostajemy informację, że nasza manifestacja się sypie, bo co się dzieje? W środę przychodzą faksy z sądów okręgowych, że jest nagle zakaz wywieszenia flagi, że w pewnym momencie jest gdzieś tam puszczona informacja, że jeżeli ktoś będzie brał urlop na żądanie, będzie to jako powiedzmy przyszły, tak, jeżeli chodzi o te sądy, które mają być zniesione, to być może właśnie ciebie nie zatrudnimy. Witam. I przede wszystkim zaczynały nas dochodzić słuchy, że gdzieś tam jakieś maile wpływały do ludzi, że Waldek źle sformułował pismo, w którym informował, że w tym piśmie niby napisał, że to jest strajk, czyli już z góry zostało założone, że nam strajkować nie wolno i że to jest przede wszystkim spotkanie dotyczące likwidacji sądów i tu znowu zaraz zaczęto nas atakować telefonami, co jest grane, tak? Bo my tak naprawdę idziemy tu po wynagrodzenia, żeby w końcu ktoś tam chciał, tak, zrobić porządek w tych rozporządzeniach, żeby w końcu ktoś powiedział głośno, u nas na dzień dobry 1200 na rękę, sędzia na dzień dobry około 5000, ludzie, ja myślę, i to jest taka moja, taka do was prośba, w poniedziałek rano, nie wstydźcie się, weźcie swoje paski i swoim sędziom dajcie na biurko, uświadomcie co po niektórych, bo większość z nich nie ma pojęcia i może bardziej wtedy by byli przychylni do tego, co robimy, nie śmialiby się z nas, bo tak też się dowiadywałam wczoraj, że się śmieją, ale to jest nic. Ludzie zaczęli dzwonić, że się boją, że nie przyjadą, że się boją konsekwencji, zaczęli ściągać te flagi i tak kilka autobusów po kolei mi spadało. Wczoraj otrzymałam informację, gdzie naprawdę nas chciała wesprzeć prokuratura, pracownicy z prokuratury, że też nagle się wystraszyli, bo nagle w środę znalazły się środki na premię. I już się ludzie wystraszyli. Uuu.
Ale chcę powiedzieć, że są dziewczyny z Kielc i z Obrzeży, tam trzeba im pomachać, są zdeterminowane i pomimo wszystko nas wspierają. Z Gdańska, tak, pani jedna z Gdańska. I wiecie, i tylko właśnie przez te akcje, które my pokazujemy swoją osobą, że się nie, musimy to przede wszystkim, słuchajcie, pokazać, że się nie dajemy, że nie możemy się dać zastraszyć, pamiętajcie o tym. Ale dziękuję wszystkim tym, którzy w Polsce w ogóle się przyłączają do nas, tak? Którzy chodzili na czarno, którzy wzięli ten urlop. Tak, prosi o kartki. Przekazuję Waldkowi głos.